Inauguracja sezonu 2012-2013 nie tak miała wyglądać. Odra Wodzisław uległa na własnym stadionie Victorii Chróścice 0-1. Bramkę na wagę 3 punktów zdobył Arkadiusz Smęt w 32 minucie meczu. Odra na inaugurację sezonu ostatni raz wygrała aż 6 lat temu, kiedy to na własnym stadionie po bramce Marcina Chmiesta pokonaliśmy Zagłębie Lubin 1-0. Początek meczu. Lewym skrzydłem ładnie przedziera się Paweł Polak. To, co najtrudniejsze w tej akcji zrobił, ale później niestety stracił piłkę. Strzał z dystansu, Tomasz Bąkowski odbija przed siebie. Jest dobitka, jest bramka, ale sędzia sygnalizuje pozycję spaloną. Wielkie czarne chmury tego dnia zebrały się nad stadionem przy Bogumińskiej. Mokra murawa, dlatego zawodnicy zdecydowali się strzelać z dystansu. Tutaj próbuje Łukasz Staniek, ładne uderzenie, ale nad bramką. Gracze Wiktorii szukali bramki po strzałach z dystansu. Kolejne takie uderzenie, ale pewnie w bramce Tomek Bąkowski. Kolejne fragmenty meczu. Sytuacja, w której Odra mogła wyjść na prowadzenie. Świetne podanie Marcina Staszewskiego, ale ciut za mocno do Artura Gacia. Aktywny Paweł Polak kapitalnie skręcił zawodnika Wiktorii. Dośrodkowanie w pole karne, ale Marcin Staszewski nie zamknął tej akcji. 32 minuta meczu. Dośrodkowanie z prawej strony boiska. Tutaj jest Arkadiusz Smęt, strzał. Tomek Bąkowski bez ruchu i goście prowadzą 1-0. Trener gości mógł być zatem zadowolony.
Myślę, że zagraliśmy dzisiaj dobre spotkanie. Trafiliśmy na mocnego przeciwnika, który dobrze operował piłkę. Staraliśmy się przeciwstawić temu, grając agresywnie, pressingiem już wysoko i dosyć dobrze nam to wychodziło w pierwszej połowie. No myślę, że udowodniliśmy tym meczem, że to nasze utrzymanie w trzeciej lidze jest jak najbardziej zasłużone i że w tym sezonie będziemy zespołem, który nie będzie miał problemów z utrzymaniem i spokojnie będzie grał w środku tabeli. Oczywiście jest jeszcze trochę mankamentów do poprawienia. W drugiej połowie troszeczkę oddaliśmy inicjatywę, za dużo było prostych strat, ale chłopcy pokazali dzisiaj charakter. W 90% to był skład z wiosennych meczy. Troszeczkę się wzmocniliśmy. No i myślę, że pokazaliśmy kawałek dobrej piłki dzisiaj. Jestem zadowolony z postawy zespołu.
Ostatnia szansa w pierwszej połowie. Dośrodkowanie Walczaka, ale Krzysztof Szeja nie zdołał zamknąć tej akcji. W drugiej połowie za Marka Walczaka na boisku pojawił się Łukasz Reinhardt. Polak z rzutu rożnego. Gracze Wiktorii wybijają, a Zyguła wysoko w powietrze. Odra w drugiej połowie ruszyła do ataku. Przedziera się Paweł Polak. Piłka ostatecznie trafia pod nogi Bartka Zyguły. Nie ma wyrównującej bramki. Kolejny atak lewym skrzydłem i kolejny raz Paweł Polak. Polak szczęśliwie wbiega w pole karne. Dośrodkowania Reinhardowi zabrakło naprawdę niewiele. Na 20 minut przed końcem za Mateusza Balcera na boisku pojawił się Tomasz Młynek. Prawym skrzydłem rusza Mateusz Krupa, dośrodkowanie w pole karne. Tutaj jest Marcin Staszewski, dobre uderzenie, ale pewnie bramkarz Wiktorii. Końcowe fragmenty spotkania. Goście mogli podwyższyć rezultat, ale kapitalnej akcji nie udało się im ostatecznie wykończyć. Ta sytuacja bardzo mocno rozzłościła trenera gości. Koniec meczu, wielki wybuch radości drużyny przyjezdnej, a Odra niestety przegrywa na inaugurację.
Drodzy Państwo, niezbyt udanie inaugurujemy nowy sezon piłkarski w Wodzisławiu.
Liczna publika, która zgromadziła się tego dnia przy Bogumińskiej, wychodziła ze stadionu niezadowolona.
W pierwszym spotkaniu Odra doznaje porażki z Wiktorią Chróścice 0-1.
Niezadowolony był również trener Odry Tomasz Babuchowski.
Bramkę zdobyli goście już w 32 minucie meczu.
Nikt nie lubi przegrywać, ale to jest sport. Uważam, z przebiegu meczu, no pierwszą połowę zagraliśmy słabo, druga połowa zdecydowanie już lepsza. Potrafiliśmy się utrzymać przy piłce. No niestety nie wykorzystaliśmy sytuacji. Przeciwnik sobie stworzył tą sytuację, strzelił bramkę. Uważam, sprawiedliwym wynikiem powinien być remis. No, jednak przeciwnik był o tą bramkę lepszy i w konsekwencji tego wszystkiego jesteśmy bez punktów. Musimy w kolejnych meczach szukać punktów. Wiadomo, ciężko się przegrywa u siebie. Trzeba będzie teraz jechać, jedziemy do Namysłowa, na pewno ciężki teren. Stawka drużyn jest bardzo wyrównana, więc uważam, że każda drużyna może z każdą wygrać. Będziemy się starali teraz poprawić te mankamenty, które były dzisiaj w grze. Będziemy dalej starać się grać ofensywnie. Wychodziło to z różnym skutkiem dzisiaj, ale nie będziemy zmieniać tego stylu. Chcemy grać ofensywnie. I z tego miejsca chciałem podziękować kibicom, którzy mimo tego, że nie szło nam, przegrywaliśmy, znowu pokazali, że są z nami i możemy na nich liczyć.